Siema, cześć, witam. Chciałem dzisiaj wytłumaczyć w tym filmiku, na czym polega RIR 0. Co to jest ten RIR 0 i jak go ustalić. RIR to jest w tłumaczeniu angielskim Reps in Reserve, czyli powtórzenia w rezerwie. Czyli, że tak powiem, ustalić trzeba swój ciężar na tyle ciężko, żeby w ostatniej serii ostatnie powtórzenie było ostatnim, które jesteśmy w stanie wykonać. Jak to zrobić? Dzisiaj pokażę to na podstawie ćwiczenia rack pull będę wykonywał. Już założyłem dwie dwudziestki na suwnicy Smitha. Jest to ćwiczenie, które rozpisałem sobie w nowym planie treningowym, także też muszę dzisiaj ustalić swój tak zwany RIR 0 na dzień dzisiejszy, ile jestem w stanie podnieść maksymalnie na serię ciężaru. Także zobaczmy pierwszą serię, czy jest to dla mnie lekkie, czy ciężkie i czy trzeba dokładać. Także zobaczmy, lecimy. No i cóż, tym ciężarem wykonałem 12 powtórzeń. Okazało się, że to jest dla mnie lekkie, można powiedzieć rozgrzewkowy ciężar. Także to trzeba dołożyć. No ale ile dołożyć? 20, 40 kilo? Wiadomo, nie możemy od razu założyć 40 kilo na jedną stronę, bo to już może być za dużo. Także zaczniemy od 15. Spokojnie dokładamy tego ciężaru, żeby zobaczyć przy kolejnej serii, sprawdzić ten ciężar, czy to już jest ten ciężar roboczy. Jeśli chodzi o powtórzenia, wykonałem 12 powtórzeń i jeszcze śmiało mógłbym jeszcze przynajmniej 12 wykonać tym ciężarem, ale to było bez sensu, dlatego się zatrzymałem.
A trener, jeżeli Ci na przykład rozpisze, albo sam sobie rozpiszesz na przykład 10 powtórzeń serii roboczych, no to musi to być na tyle ciężkie, żeby te 10. powtórzenie było ostatnim powtórzeniem, czyli tak, żeby uzyskać tak zwany upadek mięśniowy. Także dokładam teraz 15 na boki i jedziemy dalej. Jak widzieliście, wykonałem 14 powtórzeń, także ciężar już jest fajny, już jest w miarę ciężki, ale czuję, że jeszcze mogę dołożyć. Już niedużo, ale już jestem bliski tego, żeby uzyskać i znaleźć ten ciężar, który to będzie moim ciężarem roboczym. A moim celem jest wykonać minimum 8 powtórzeń w serii roboczej. Minimum. I teraz taka moja rada, jeżeli masz rozpisane w planie treningowym na przykład 10 powtórzeń, ale czujesz po tym 10. powtórzeniu, że jeszcze masz siłę wykonać jedno czy dwa powtórzenia, to wykonaj je. Nie zatrzymuj się na tym 10, tylko wykonaj jeszcze te jedno, dwa powtórzenia, jeżeli masz siłę, tak żeby twój organizm dostał odpowiedni bodziec, żeby to nie było tylko takie machanie, jakieś cardio, tylko żeby twoje mięśnie dostały odpowiedni bodziec do tego, żeby rosnąć. A niestety, albo stety, <laughs> żeby twoje mięśnie rosły, żeby uzyskać masę, ten ciężar musi być odpowiednio ciężki dla ciebie. Także ja teraz dokładam jeszcze po dyszce na boki i prawdopodobnie to już będzie moja seria robocza, więc zakładamy i lecimy, sprawdźmy.
Ok, tak jak widzieliście, 12 powtórzeń wykonane. No i jeszcze jest jakiś zapas, także czuję, że jeszcze mogę dołożyć, także dokładam jeszcze po dyszce na boki i jadę dalej, bo czuję, że jestem w stanie jeszcze dołożyć, bo wykonałem 12 powtórzeń, tak? Jeżeli wykonałem 12 powtórzeń danym ciężarem, to znaczy, że jeszcze mogę trochę dołożyć, tak, żeby w tej roboczej serii wykonać 8 powtórzeń, ciężkich powtórzeń. Także na tym to polega, na dokładaniu właśnie ciężaru i znalezieniu tego odpowiedniego ciężaru dla siebie. Także dokładam jeszcze po dyszce i to już na pewno będzie to. Także jedziemy. Widzieliście, wykonałem 9 powtórzeń ciężarem 130 kg, łącznie ze sztangą liczone 130 kg. Mogłem wykonać 8, tak jak mi było założone w planie treningowym, ale czułem, że jeszcze te jedno powtórzenie mogłem wykonać, także wykonałem je. Pamiętajcie, żeby nie poddawać się przy 8 powtórzeniach, jeżeli masz 8 rozpisane w roboczych seriach. Także ja już znalazłem swój RIR 0. RIR 0 właśnie to było te dziewiąte powtórzenie i już 10 nie byłbym w stanie wykonać. Także na tym polega właśnie znajdowanie swojego RIR 0. Jeżeli twój trener ci tak rozpisał RIR 0, czyli pracujesz w seriach roboczych do upadku mięśniowego. Ja w swoim planie treningowym mam dwie serie robocze na razie, także cisnę z drugą roboczą serią i mam nadzieję, że w miarę wyjaśniłem Wam, na czym polega szukanie tego RIR-u. Także ja lecę z następną serią, ostatnią roboczą i mam nadzieję, że podobało Wam się, także dajcie lajka, obserwujcie, a w następnym filmiku wytłumaczę, na czym polega upadek mięśniowy. Jest to bardzo właśnie związane z RIR 0. Także sportowe pozdro i do zobaczyska do następnego razu. Hej!